Jakaś gałąź, ale kwiatek.
Śliczny kwiatek wręczyłeś mamu.
Dziękuję, dziękuję. Trochę taki.
Oskarek, a komu dałeś kwiatek? Komu dałeś?
Mamuś, poczekaj! Nie.
Piotruś, gdzie tak biegniesz? Gdzie tak biegniesz?
No goń, goń Piotrusia!
Goń, Oskar, goń Piotrusia.
Nie wiem.
Co tam jest?
Piotruś tak lubi spróbować.
No chodź, biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Szybko, goń, goń ty!
Szybko, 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 szybko. Szybko, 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 szybko. Tak! Wspaniale. Wspaniale. No rewelacja. Uwaga, samochód! Schowali się. Miejmy nadzieję, że wyjdą z tej strony. Są dwaj zawodnicy, wspaniale, maraton, maraton trwa. Kto będzie pierwszy? Kto będzie pierwszy, proszę Państwa?
Szybko, Oskar, szybko!
Wspaniała wytrzymałość, wspaniale biegną, tak. Cały czas Piotruś na przedzie, ale Oskar go dogania. Oskar, spróbuj wyprzedzić Piotrusia, spróbuj wyprzedzić.
No do przodu, Oskar, do przodu!
Do przodu.
Biegnij do przodu!
Spróbuj wyprzedzić, to jest piękna rozgrywka, proszę Państwa.
Do przodu, do przodu!
Tak, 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 bierze go, bierze, wyprzedza, wyprzedza i poszedł.
Tak! Brawo!
A drugi zawodnik klaszcze, brawo, to jest jednak fair play, naprawdę fair play zachowanie. Wspaniale, żadnej nogi mu nie podłożył, tylko jeszcze mu klaszcze, no tak.